Michał Wiśniewski był o krok od tragedii. Zadzwoniłem na policję. Michał Wiśniewski zamieścił w mediach społecznościowych emocjonalne nagranie z ważnym apelem. Lider Ich Troje w sobotę trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku, przemieszczając się samochodem po warszawskich ulicach, został uderzony przez rozpędzone B M W. Jego kierowca uciekł z miejsca zdarzenia. Teraz piosenkarz szuka sprawcy i ujawnia, co usłyszał od policjantów. Grafik Michała Wiśniewskiego pęka w szwach. Lider Ich Troje gra koncert za koncertem i bierze udział w różnego rodzaju eventach. W sobotę trzydziestego pierwszego stycznia był w drodze na galę dobroczynności Fundacji Kochaj Życie, gdy doszło do niebezpiecznego zdarzenia. Michał Wiśniewski ujawnia szczegóły stłuczki w Warszawie. Michał Wiśniewski w mediach społecznościowych zamieścił nagranie, na którym opowiada, co przytrafiło mu się w sobotę trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku. Piosenkarz zmierzał samochodem na warszawskie lotnisko Chopina, gdy nagle w jego bok uderzyło czarne B M W. Jadąc na galę dobroczynności Fundacji Kochaj Życie na lotnisko Chopina w Warszawie, miałem, można powiedzieć, stłuczkę. Kierowca B M W na warszawskich numerach, pędząc, tak naprawdę szacuje dwieście kilometrów na godzinę w Alejach Jerozolimskich, przed zjazdem na Mokotów w kierunku centrum, uderzył w mój samochód, przerysował mi bok, relacjonuje Michał Wiśniewski i dodaje. Odbił się ode mnie, opanował samochód i pojechał dalej. Nie zatrzymał się. Dawałem mu znać długimi światłami, nie zarejestrowałem numerów. Niestety nie miałem kamery w samochodzie, bo samochód był zastępczy. Artysta zaznacza, że on poruszał się z niewielką prędkością, co uchroniło go przed fatalnymi skutkami tej stłuczki. Nie obróciło mojego samochodu i nie doszło do tragedii, mówi. Michał Wiśniewski apeluje do fanów. Michał Wiśniewski od razu chwycił za telefon i zadzwonił po policję. Usłyszałem, proszę zgłosić się do Wydziału Ruchu Drogowego, bo być może mają jakieś nagrania z kamer, ale my go na pewno nie będziemy szukać, bo on na pewno będzie jechał wolniej, jak będzie przejeżdżał radiowóz, ujawnił Michał Wiśniewski.
Jednak lider Ich Troje nie zamierza siedzieć bezczynnie. Zaapelował do swoich fanów, aby poinformowali go, gdy zobaczą w sieci, że kierowca wspomnianego B M W chwali się swoim rajdem ulicami Warszawy. Nie chcę nawiązywać do ostatniego wypadku, gdzie zginęła rodzina, ale to są jadący mordercy. Być może bardzo często chwalą się taką sytuacją? Bardzo was serdecznie proszę, podajcie go na policję, zwróćcie się, zadzwońcie, opowiedzcie tę historię, podajcie to dalej, żeby nic więcej takiego nie mogło się wydarzyć, bo na pewno ktoś zginie, dodaje.